Probierz pracę w Bełchatowie rozpoczął w połowie listopada dwa tysiące dwunastego roku. Pod jego wodzą drużyna zagrała jedynie w czterech spotkaniach, zdobywając w nich dwa punkty. W grudniu doszło do rozwiązania kontraktu za porozumieniem stron. Pracę z Probierzem doskonale pamięta Łukasz Wroński.
Jak wiemy, to był krótki czas jego w Bełchatowie, ale ja wspominam bardzo dobrze. Gdzieś tam u niego jako młody chłopak grałem, dawał mi dużo szans grania. Jest to taki odważny trener, dosyć w swoich decyzjach. Jest takim, powiedzmy, starał się być przynajmniej w Bełchatowie, a myślę, że później też tak było, takim liderem w szatni, gdzieś tam twardą ręką trzyma wszystko, także, także ja jak najbardziej bardzo dobrze go wspominam, tylko szkoda, że tak krótko pracował, niecałe dwa miesiące chyba w Bełchatowie.
Jeśli chodzi o reprezentację Polski, zaskoczenie?
Powiem szczerze, dla mnie osobiście nie. Gdzieś tam, gdzie się pojawiły te, te kandydatury trzy, trenera Papszuna, Urbana i, i powiedzmy trenera Probierza, to najbliżej mi było tak racjonalnie trenera Probierza, ponieważ no, wiemy, że prezes jest gdzieś tam, dobrze się zna z trenerem Polskiego Związku Piłki Nożnej. Tak myślałem, że trenera Papszuna w tym momencie, gdzie reprezentacja jest, ciężko będzie też przekonać, musiałoby się dużo zmienić. Też to jest, powiedzmy, no nie jest to komfortowa sytuacja dla trenera teraz wziąć reprezentację, a trener Probierz nie ma nic do stracenia, gdzieś tam troszkę już dostał po uszach od społeczeństwa, nieraz tam są jakieś śmieszne memy z nim związane i myślę, że, że nie bał się tego wziąć i no zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ma twardą rękę, mentalnie podoła.
Myślę, że to może być mimo wszystko dobry wybór, bo w tej kadrze nie brakuje umiejętności, tylko troszkę mentalności. Jeśli trener tutaj wpłynie na zespół, to może to dobrze wyglądać. No zobaczymy, jak sobie poradzi. Gdzieś tam mówię, w Bełchatowie bazował dużo na mentalności zawodników, także no mam nadzieję, że podbuduje chłopaków i gdzieś tam bardziej uwierzą w siebie i będzie to lepiej wyglądać.
Bo tu nawet nie będzie czasu na wspólne treningi, tylko tak naprawdę zarządzanie grupą ludzi.
No dokładnie, no bo tak większa opinia jest, że trener Papszun by to lepiej, szybciej, że lepiej, żeby on poprowadził na dłuższą metę, tylko kto w Polsce na dłuższą metę da mu czas, no nawet kibice mu nie dają. Liczy się najbliższy wynik takiej reprezentacji, to jest selekcjoner, sama nazwa mówi, nie trener. No i myślę, że dajmy szansę trenerowi Probierzowi, zobaczymy, co to wyjdzie. Myślę, że on będzie miał z dwa treningi, trzy i zagrają od razu mecz reprezentacji, także no tu tylko głowa, gdzieś tam jakieś taktyczne może niuanse, a dużo się nie poprawi jak gry jakościowo.
Jak pan myśli, z Lewandowskim się dogada?
No to już chyba on nakreślił jakiś tam, powiedzmy, konspekt pracy. Myślę, że wybierze dwie drogi, albo się dogada, albo nie. Albo zbuduje tą drużynę z Lewandowskim i się dogadają, albo bez Lewandowskiego i będzie starał się to jakoś odmłodzić.
No właśnie, postawi na zgrane karty, jak pan myśli, czy będzie chciał e, Efekt nowej miotły, czyli wprowadzić sporo nowości.
No, znając tak trenera z tego, co z nim pracowałem i tak później z opinii z kolegami, może namieszać w powołaniach, wydaje mi się, i, i gdzieś tam dać taki bodziec tej szatni, a czy on będzie dobry w skutkach, to się okaże po najbliższym meczu.
Czyli z dużą ciekawością będzie pan e, oglądał najbliższe mecze kadry.
Ja każdy mecz kadry oglądam z ciekawością, czy przegrywają, czy wygrywają, jestem z tym wierniejszych kibiców. Wiadomo, że ciężko się ogląda to, co ostatnio, ale myślę, że chłopaki się zepną i gdzieś tam dla środowiska całej piłki będzie to lepiej wyglądać.